Idziemy na łowy, jestem w KiS na Magnuszewskiej i co ciekawe, dzisiaj jest dzień, kiedy z aplikacją Penny Card, więc zawsze Wam powtarzałam, że warto ją mieć, jest minus 20%. Zaraz zobaczymy, ile kosztuje dzisiaj kilogram, ale 20% zniżki jest zawsze kuszące i atrakcyjne. A jeżeli nie lubicie robić stacjonarnie zakupów, to pamiętajcie o tym, że istnieje też kisspremium.pl i tam możecie robić, łowić online. Zapraszam do oglądania. Odmładzam się. Jejku, po prostu jestem, słuchajcie, w topikowym raju. Mam łzy w oczach. 24 rzeczy. Fajnie, fajnie, bo dziś jest dowieszka towaru, także będą też nowe rzeczy. Jest w miarę wcześnie, 12:30 jak wchodzimy. Swoją drogą, <laughs> hahaha, ja mam na sobie dzisiaj stylizację w 100% z lumpeksu, bo i moja sukienka jest z lumpeksu. Ona ma, zobaczcie, takie piękne wycięcie na plecach, uwielbiam ją. I moje sandałki też są z lumpeksu. W ogóle one były nowe z metką kupione w lumpie, także można w lumpeksie kupować nawet buty i nawet nowe buty. Okej, już wiemy, że dziś mamy 79 zł za kilogram. No i od czego by tutaj zacząć? Od czego by tutaj zacząć? Sportowych rzeczy niekoniecznie. Daniel, znowu męskie, idziemy w męskie. Ej, słuchaj, bo ja teraz zaczęłam na ciebie patrzeć tak trochę w inny sposób. To jest za małe, też mi się podoba. To mi się podoba nawet bardziej niż to, ale wiedziałam, że za małe. Ja teraz tak bardziej patrzę pod ciebie na te wszystkie rzeczy. W ogóle jak ty się tak zacząłeś zachwycać. Uuu, a taka kolorystyka? Kurczę, ma takie małe plamki. Ciekawe, czy by to zeszło. Ładnie, to mi się podoba. To mi się podoba, to jest LK i 100% bawełna. No więc super. Tylko pytanie, czy to by zeszło. Chcesz ryzykować?
Nie.
Nie chcesz. Dobra, a podoba ci się w ogóle? Bo nawet nie zapytałam.
No tak. Może być.
Tak może być. Dobra, przejdźmy chociaż tak na szybko. Czy tutaj mamy 35% bawełny, ale też fajna, taka ciekawa ze stójką. Tylko nie wiem, jaki to rozmiar, chyba duży. Słuchaj mężu, mam dla ciebie dwie propozycje. Myślę, że obydwie tobie się spodobają, tylko jest taki szkopuł, że one są w rozmiarze M i ja nie wiem, czy one nie będą na ciebie za małe. Ale pokażę ci tam, taka jeansowa i taka beżowa.
Fajne. Fajne, no podobno mam już.
Masz bardzo podobną, ale no, jeansowych koszul nigdy za wiele. Wydaje mi się, a identyczna na pewno nie jest. Swoją drogą o twoje ulubione dwa asusiki. <laughs> W sensie my tak przekręcamy nazwę jakby co. Daniel tak przekręcił i tak już weszło.
Dobra, biorę.
Chcesz przymierzyć.
Znaczy biorę do przymierzalni.
Wiesz, do przymierzalni, tak?
Ale już idźmy na damskie.
Tak? Już tak aż już?
No już mamy to co.
Wiesz, ja ci powiem, że ja ostatnio, jak ty się tak właśnie, co chciałam powiedzieć wcześniej, taki jesteś zadowolony z tych wszystkich swoich łupów, to ja mam po prostu ochotę bardziej dla ciebie szukać, no.
Ja dzisiaj założyłem takie spodnie.
Przyjemność tobie sprawiać. Daniel dzisiaj założył spodnie, słuchajcie, które ma z 8 lat, nawet nie wiem, czy nie dłużej.
8 lat. Nie, nie, nie 8, co, nie, nie.
Nie, my je w Warszawie kupiliśmy już, czy jeszcze w Poznaniu mieszkaliśmy?
7. 6, 7 lat. 6, 7 lat.
No dobra, 6, 7 lat i on w ogóle na początku je kupił, bo mu się podobały, ale potem stwierdził, że jednak chyba niekoniecznie się czuje komfortowo żeby w nich chodzić, czytaj, wstydził się nie wiadomo czego, jakby nie był na tyle odważny po prostu, tak? Jak dzisiaj jest. Dlatego leżały w szafie, przeczekały swoje i dzisiaj już się doczekały się swojego, tak. Fajne, wygląda jak takie zrobione przez babcię. 100% bawełna, tylko że to jest SK, ale taka duża SK, stanowczo za duża SK. Niestety, szkoda, bo szczerze wam powiem, że bym to przymierzyła chętnie. O, a tutaj mam coś obok fajnego jeszcze. 36, o, 6 ponownie, ale to jest taką, takie rozciągliwe, wydaje mi się, że to może być dobre. Ładna jest ta bluzeczka, co? Crop topik, topik. Śliczne, biorę to. Kolejna interesująca bluzeczka. Tu ma taki krótszy, a przód ma w taki szpic, jakby miała mieć na sobie taką chustę po prostu przewiązaną. Kolorystyka też ciekawa w sumie, tylko to jest niby 36 znowu. Sprawdźmy, to będzie łatwiej. No tak luźno, pytanie czy za luźno. Na ramionczkach jest, więc teoretycznie tutaj. No ale podoba mi się to przymierzę. A to jakie słodkie! Od razu dalej. MK! Takie malutkie? I malutkie się wydaje, nie? Mega. Ale cute <laughs> jest ten topik, jak te takie małe dziewczynki. Jakby mi było w tym. Odmładzam się. Nawet mi się podoba. W sumie mogłabym fajną stylówkę z tego stworzyć. No dobra, zobaczymy. Bo widzę, że topikowo się zrobiło. Tej nie biorę, ale wam pokażę, bo bardzo ładna bluzeczka Topshopu. Etniczna bym powiedziała trochę. Tutaj taką ma ładną koronkę, trochę wygląda jak jakaś, nie wiem, jakieś takie obrusowe <laughs> albo zasłonowe, a bardziej firankowe. Ładna. Kolor mi się tutaj spodobał. Fajny, bo top z kołnierzykiem. Podoba mi się ten dekolcik. Ładne to, no wezmę. Wezmę przymierzyć. 32% bawełna, 60% poliester, 8 spandex. No to tak. Fajnie, że tej bawełny chociaż trochę tam jest. A tutaj mam taki topik, bardzo basic z H&M-u i to jest, czekajcie, jeszcze się upewnię, SK. Więc, ale on jest taki dość obcisły, więc fajnie, że jest nie XSK, tylko SK, bo będzie więcej luzu w nim. On jest taki naprawdę mocno zbity, mocno napięty. Taki jakby miał, wiecie, tak jakby miał figurę po prostu modelować, ale nie, raczej piersi to nie powinien chyba tak ściskać, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie. Niemniej, jeżeli chodzi o skład, to mamy pewnie sztuczne, bo to tak, 90 poliamid i 10 elastan. No, tutaj jest dużo elastanu i wydaje mi się, że to też tak może być. No ale ten materiał jest w ogóle taki jakby podwójny, taki naprawdę mega gruby. No zobaczymy. Jejku, po prostu jestem, słuchajcie, w topikowym raju. Znalazłam taki t-shirt, w ogóle na początku mówię, nie wezmę, bo będę wyglądać jak nastolatka, chociaż w tamtym kwiatuszki też pewnie. <laughs> Ale skojarzyło mi się z High School Musical, czyli z takimi moimi czasy gimnazjum, z moimi czasami gimnazjum, w ogóle z czasami gimnazjum. Gimnazjum już nie ma, więc <laughs> <laughs> Brzmi to śmiesznie, ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba to. Jest taki bardzo mięciutki, przyjemny. Czy to jest bawełna? W związku z tym, że jest mięciutki, przyjemny? Tak, 95% bawełna, 5% spandex, także super. No i jeszcze <laughs> po tym zaraz wpadł w moje ręce, tutaj jest akurat H&M. Taki topik też bardzo ładny, świetny wręcz. Patrzę dalej, słuchajcie, po prostu hit. Ten też jest super. Zastanawiam się tylko, jaki on ma dekolt, taki chyba trochę nie mój. Nie, go zostawię, ale dalej za nim, tadam.
A spróbuj też.
Tak?
No.
Podoba Ci się?
No.
O, Danielowi się spodobało. No dobra, zobaczymy. A tutaj dalej mam jeszcze taki bardziej elegancszy trochę, bo zobaczcie, jaki on ma tutaj fajny wzór. Mogę tak niżej. O, i tutaj jest jeszcze takie wiązanie na szyję. Dokładnie jest tutaj. No, bardzo mi się podoba ten wzór. Jest naprawdę, no, po prostu topowy raj.
Spróbuj.
<laughs> Topowy raj.
To price.
Top raj. Zobaczcie w ogóle to. To jest niesamowite. Ten kolor jest przepiękny. W ogóle jakie to jest dziwne. Tak wkładam tu głowę. Okej, aha, czyli po prostu jakby wiązane na szyi, tylko po prostu z kołnierzykiem, z guziczkami, czyli taki robiony i w ogóle ten wzór robiony taki jakby to był sweterek. To nie jest sweterek. Mega ciekawe, biorę, ojeju. Dobrze, że takie rzeczy mało miejsca w szafie <laughs> zajmują, przynajmniej ten plus. Można mieć dużo topików, one naprawdę zajmują tak malutko miejsca przestrzeni i nie zabierają. I znowu kolejny, piękny, na jedno ramię, kolor super. Ach, no oczywiście, że wrzucam do koszyka jakby inaczej. Spadła mi z wieszaka taka spódniczka. Chciałam podnieść i odwiesić, a Daniel mówi, może to przeznaczenie. Ale wiesz, że to jest takie ala lateksowe, to jest chyba faktycznie lateks albo coś takiego jak lateks. Co, przymierzać?
Miałaś takie?
Nie.
No.
No dobra, no to w końcu coś nowego.
Więc coś nowego. A nie sweterki, topiki.
No co? Masz coś do mnie? <laughs> O, a tutaj patrz, kolejna taka. Ciekawy ma ten krój tutaj, tak brzuszek w dół.
Tak jakbyś miała, to jest większy rozmiar, nie?
Ale to tak, nie wiem, czy chyba tak, ale to nie się mniej podoba. Jest krótsze, tamten krój miała ładniejszy, tamta. Tutaj wisi coś ciekawego. Nie wiem jeszcze, czy na mnie, ale i tak zobaczmy to coś, bo myślę, że to jest godne zainteresowania, żeby chociażby pokazać. 42, nie na mnie. Jaka piękna. O, sukienka! Jakie ona ma cudowne w ogóle guziki. Niesamowite, takie perełki otoczone takim złotym kółkiem, widzicie? No przepiękne to jest. Jeszcze ma pasek, tutaj sobie przepasacie. I tutaj może być taka hiszpanka. Śliczna jest, prześliczna jest. Mam nadzieję, że jakaś szczęściara ją weźmie. Uuu. Wow, piękna. To jest, co tu mamy? Missguided. O matko, i moje kochane rękawki, takie w moim stylu. I ma tutaj, patrzcie, plecy wycięte. I podejdę do lustra.
I ma tutaj też takie dwa wycięcia z przodu na nogi, co też bardzo lubię. Piękna! O Boże, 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 o, piękna! Tak piękna, że jeżeli będzie na mnie dobra, to na bank trafi do moich ulubieńców, bo kocham takie kroje. Są według mnie bardzo kobiece, szykowne, ale też delikatne, też takie zwiewne, że się możecie, wiecie, tak czuć, jak takie niewiasty po prostu hasające sobie po tej naszej planecie szczęśliwie z uśmiechem na twarzy. Więc no naprawdę, takie mam jakieś wyobrażenie, jak widzę takie sukienki i cieszy mnie to ogromnie. A swoją drogą, patrzcie, nawet KiS Premium prowadzi, na KiS Premium na Facebooku są prowadzone transmisje sprzedażowe, więc nie dość, że możecie kupować online jako tako na sklepie kisspremium.pl, to jeszcze możecie wbijać na transmisje sprzedażowe i tam też również kupować. Wiecie, tam dziewczyny pokazują. Ja nawet jedną taką transmisję z KIS współprowadziłam, więc po prostu dziewczyny pokazują fajnie ciuchy i można w tym momencie w trakcie transmisji je sobie rezerwować i kupować. Trzymajcie mnie. Ja pierdzielę. Pamiętacie, ile czasu wam mówiłam, że marzę o takiej satynowej, plisowanej spódniczce za kolano? Mam łzy w oczach. <laughs> Jak można się bardzo cieszyć z ciuchów w lumpeksie? Bardzo. O Boże, kochany.
Nie płacz.
<laughs> To są łzy szczęścia.
Jest dobrze, na pewno będzie dobra.
Zobaczyłam, że to jest SK.
Będzie dobra, jak nie, to babcia przerobi. Będzie dobra.
Powiem tak, albo będzie dobra, wydaje mi się, że będzie. Nie, na bank będzie, bo ona jest, tu, patrzcie, tu ma przód taki normalny, nierozciągliwy, a tu ma gumkę. Więc teoretycznie nawet jakby była za duża, to można po prostu wstawić jakby mocniejszą gumkę. Ale jak sobie tak przykładam, nie, ona będzie idealna. Ona będzie idealna. Niesamowite. Ale się cieszę. Jejku. A dzisiaj jeszcze dodatkowo minus 20%, więc już w ogóle podwójna radość. Tylko podeszłam do wieszaka, który pokazałeś. Pierwsza to była moja sukienka ukochana. Jeszcze jej nie przymierzałam, no nie, ale takie mam poczucie. A druga spódniczka. Mężu, twoja intuicja po prostu wow. <laughs> A jak myślicie, jakby mi było w takiej koszulo-sukience? Bardzo lubię połączenie różowego i czerwonego. A nie mam takich rzeczy w sumie w swoim posiadaniu. I ciekawe, czy mi w ogóle byłoby ładnie w takim czymś. Mam tak, w sensie a propos tego wzoru, tak trochę, że tak bierz, a trochę, że nie odwieź, ale chyba z ciekawości czystej po prostu ja to przymierzę. Wydaje mi się, że to będzie bawełna. I tak to jest 100% bawełna, także tym bardziej z przyjemnością przymierzę. A takie, to są takie trochę kolażówki, coś takiego jak na rower. Ciekawa kolorystyka, fajne są takie połyskujące, bym powiedziała trochę. O, tutaj też są takie, zobaczcie, drugie. A nie, 38,40 to nie na mnie. Lubię takie. Tylko zastanawiam się do tego, jaki kolor. Jakiś taki beż na górę. Przecież nawet taki ten topik na jedno ramię, które beżowy przed chwilą znalazłam, jak będzie dla mnie dobry, to by pasował do takich spodenek. Dobra, zobaczymy, jak to będzie razem grało. Patrzcie hit, co wam przed chwilą pokazałam? Te spodenki i powiedziałam, że są nie za duże niestety. Mój rozmiar, takie same. Kolejny kolor do wyboru. Też mój rozmiar, też SK i trzy kolory.
No po prostu. Co, wszystkie mam przymierzyć? A to są jeszcze takie też na mnie, tylko krótsze. Też fajne. Ja generalnie takie... O, będę miała to skakanie na skakance. W poprzednim odcinku KiS, jeżeli nie widzieliście, to Was zapraszam serdecznie do obejrzenia. Kupiłam skakankę. W ogóle to było przeznaczenie, że ja na tę skakankę trafiłam, także naprawdę, jeżeli nie widzieliście, to sobie cofnijcie do tego odcinka. No i widzicie, teraz mam <laughs> po prostu mnóstwo spodenek, w których będę mogła na tej skakance skakać. Ile tam miałam kolorów? 3? Nie, tych samych w sensie, to były 3 chyba ten krój. Patrzcie, kolejne, znowu SK i jeszcze do tego wszystkiego to jest rzecz z metką, nówka. Mała plamka, ale to jest chyba bardziej takie, oj, przybrudzenie, to mi się wydaje, że bez problemu zajdzie coś takiego. Biorę, przymierzam na bank. Bardzo, bardzo obiecujące. A wiesz, co jeszcze znalazłam, mężu? To tobie pokażę, bo znalazłam takie spodnie, przy tym kurczę, jak stwierdziłam, że jakby były na mnie dobre, bo nie są butyzelka, to pewnie kazałbyś mi je przymierzyć. Tak jak ostatnio to szalone. Ty lubisz takie szalone. A swoją drogą są takie trochę kowbojskie, nie? Śmieszne, bo to jest siateczka przeźroczyste, więc nie wiem, na strój kąpielowy chyba co najwyżej. Ale no, ja myślę, że jestem tak na tyle szalona, jeżeli to można w kategoriach szaleństwa stwierdzać, żebym je na punk przymierzyła i może nawet wzięła, kto wie. Oglądam takie dżiny i się zastanawiam, czy ja bym ich chciała, bo są chyba bardzo mega. Chyba są bardzo cool, ale o, 38, nie na mnie, nie na mnie. To jest Zarka. A tutaj kolejny łup, kolejne takie w moim stylu bardzo wygodne i dobrze wyglądające, bardzo lubię. I tutaj mamy takie ciekawe, bo w ogóle myślałam, że one są przeźroczyste, ale nie, one są takie czarne paski i pod spodem mają taki jakby prześwit beżu, że to wygląda po prostu, jakby tutaj skóra się odbijała. To nie są jakieś całkowicie nieprześwitujące. Coś tam tej skóry jednak widać, jak sobie tak patrzy pod światło, widzicie? Ale w sumie czy mi to przeszkadza? One są takie welurkowe. O, takie widzicie? O, tutaj widać, jak się ładnie mienią. Nie no, chcę zobaczyć, jak one będą wyglądały. Jestem bardzo ciekawa. Dorwałam takie spodnie, które bym przymierzyła, ale no niestety one są dosłownie rozmiar za duże. Mega mi się podobają. Ja w ogóle uwielbiam takie właśnie ala satynowe rzeczy, jak już wiecie. I po prostu do tego wszystkiego jeszcze taki właśnie taki odcienie złota, taki motyw ala zwierzęcy, ale patrzcie tam, teraz tam. Dość podobny klimat, chociaż w ogóle zupełnie dwie inne marki. Tu mam akurat Missguided i to jest eseczka i chcę ją przymierzyć, zobaczyć, jak będzie wyglądała. Bardzo mi się również podoba. To jest jedna właśnie też z takich spódniczek, na które długo poluję już i dużo Wam o tym wspominam, więc ja to na pewno zaraz wezmę, ale z ciekawostek jeszcze dodatkowo, to chyba to jest albo mój pierwszy, albo jeden z pierwszych, kiedy spotykam Oysho w lumpeksie. No naprawdę tej marki to też jest sieciówka, można powiedzieć, bo to też w centrach handlowych znajduje się Oysho. I właśnie też nawet byłam ciekawa składu, bo mi się generalnie Oysho z dobrymi składami kojarzyło zawsze. A tutaj mamy 63% poliester, 37% bawełna. No fajnie, że jest bawełna. No nie jest raczej rzecz, która jakoś w moje gusta wpada. Niemniej jako ciekawostka, no bardzo fajnie. A Oysho to też mi się właśnie tak z taką wygodą, komfortem kojarzy, także na plus. Bardzo lubię rzeczy Oysho i parę ich już mam, ale faktycznie w lumpeksie jeszcze, ale nie faktycznie nie z lumpeksu. Tak sobie, o grzybku. <laughs> Patrz, to jest w prezencie od żony. Żona grzyb, mąż grzyb, no wiem.
Też jesteś.
<laughs> Tylko że ty byłeś od urodzenia, ja jestem od 3 lat. <laughs> Nie no, ale też jestem. Ja jestem teraz po prostu bardzo misiowa. O, patrzcie, nawet klocki w worku. Jakieś takie coś. Jestem teraz bardzo misiowa, ponieważ nasze kocie dziecko po prostu kocha <laughs> misiami się bawić, biegać po nich po domu. No naprawdę, po prostu tego misia, którego jej w lumpeksie kupiłam, to ona wręcz mam wrażenie, że nie odstępuje. Więc tak myślę sobie o tym, żeby miała jakiegoś drugiego fajnego, jak znajdę.
Nie, nie, wystarczy już.
Wystarczy. A może chciałaby na przykład, o, uszkodzone łóżko, co to jest? Jamnika. Nie wiesz, musisz jej zapytać.
Na pewno.
Może jeżyka. <laughs> Mam tutaj ogromną ilość rzeczy. Serio, ten koszyk i chyba nie miałam jeszcze tyle.
Chyba tyle jeszcze nie miałaś.
I to jeszcze w ogóle jakby dosłownie miałam wrażenie, że rzecz za rzeczą, rzecz za rzeczą. Cicho. Nie powiem nikomu. I no trochę przymierzania mam, ale faktycznie jest sporo takich rzeczy na górę. Te mam 4, nie te, przepraszam, te mam 4 pary, tylko różne kolory, więc przymierzę jedne. No, także myślę, że nie spędzę tu pół dnia. 24 rzeczy. 24 rzeczy będę przymierzać. To jest faktycznie chyba mój rekord. Aż tyle nigdy nie miałam w przymierzalni. Plus jeszcze do tego dwie koszule Daniela, czyli łącznie 26 sztuk ubrań tu jest do przymierzenia. Nie wiem, co o tym myśleć. Pierwsza rzecz, petarda. Biorę. Oczywiście nie ten stanik, ale jest super ten topik, bardzo mi się podoba. Kolorystycznie super leży, jest mięciutki, przyjemny, idealny. Kolejny śliczny, ale no niestety nie na mnie. I tutaj ogólnie super, ale mam takie ale, zobaczcie, bardzo ładnie ten przód wygląda. Bardzo mi się podoba, ale mam jedno ale, że to mi tutaj tak, o widzicie? Tu odstaje, to jest albo za duże, albo wyciągnięte, albo ma taki po prostu krój, nie wiem. Ale to mi nieestetycznie według mnie wygląda, więc mimo, że przód jest super, no zawsze można oczy włosami zasłonić, ale no dobra, już nie przesadzajmy, tyle tych rzeczy jest. No szkoda, szkoda, że za małe, tak myślałam, no niestety.
No. Oj.
A tamta chyba będzie tak samo, no ale zobacz, co ci szkodzi.
Miałaś rację.
Identycznie.
No to jest ta sama marka i ten sam rozmiar, nie? No to ty masz Elki z Asosa, więc... A ja za to, no takie to jest bardzo dziwny jest ten dekolt, musiał być duży, więc albo jakieś po prostu tutaj duże piersi, albo to skrócone, bo to nawet by było ładne, ale i tak nie robi na mnie to takiego szału jak na wieszaku, więc odwieszam. A to faktycznie w związku z tym, że jest takie mocne, zbite, jak wam wspominałam, to takie mam poczucie, że mnie tak bardzo mocno ściska. No i ten dekolt jakoś tak nie jest jakiś tak, no nie wiem, ogólnie to nie jest jakieś takie super, więc odwieszam. Wow, ale zaelektryzowałam się. A tutaj, wy mi powiedzcie, ty mi powiedz, co myślisz?
Fajne.
Fajne kolorystycznie? No to fajne. <laughs> Jak fajne, to fajne. A to jest to, co ty mi kazałeś wziąć i przyznam, że sama bym tego nie wzięła, a się okazuje, że
Miałem takie właśnie, że może być dobre.
niczego sobie, takie ciekawe to jest w ogóle z takim, no takiej bluzki to nawet nie mam. Pierwszy raz coś takiego mam na sobie z takim wycięciem, takim bardzo ciekawym, innym, nie?
Super, no to bierz.
I kolor też taki różowy w ogóle, no nie spodziewałam się, dziękuję mężu.
Spoko.
To niestety za duże, a szkoda, bo wzięłabym to, bo podoba mi się naprawdę. Naprawdę i kolor, uwielbiam takie baby blue, w sensie jasny, <laughs> błękitny, o tak to nazwijmy. I krój, nie mam też takiego, więc no, następnym razem, ale super rzecz. No tylko nie na mnie. A to High School Musical, cofamy się trochę w czasie, ale tak?
Fajne. I co, nie?
Znaczy nie, ja nie mówię, że tak? <laughs> Mąż mnie znowu zaskoczył. Znaczy się...
Weź włosy, tak do góry. I obróć się.
Właśnie jakby było związane, nie? Nie ten stanik, bo tutaj mi się nieładnie odznacza. A mam taki pod t-shirty stanik, który właśnie nie ma jakichś, ani nie robi żadnych takich właśnie rzeczy w skórze, ani gdzieś tam tutaj nie ma żadnych koronek ozdobnych, że tak to brzydko tutaj się odznacza. W sumie tak na sportowo to jakiś tam...
Spoko jest. Ja bym wziął. Pewnie lekkie i tanie.
No tak, to będzie kosztowało.
Ja zważę, a ty przebieraj.
No, pamiętaj o zniżce dzisiejszej.
Zobaczymy sobie, ile wychodzi to różowe. 3,48, a to niebieskie 4,74.
No!
Spoko, nie?
Ale co spoko?
No ceny 3 zł i 4.
3 zł i 4 zł.
Tak, to złote, to 3 zł.
No i to jest taka normalna cena dzisiejsza, nie bez zniżki jeszcze, nie?
Ile w sklepie coś takiego by kosztowało?
50 niecałe. No nie wiem, zależy czy na przecenie, czy nie, ale taka normalna cena, takie topy 30 parę, 40 parę to na pewno ze spokojem. Myślę, że w jakimś tam na przykład New Yorkerze czy coś to pewnie 20 parę też by mogło kosztować, bo tak się ceny mniej więcej plasują, tak, od takiej kwoty się zaczynają. A tutaj zobacz, jak ładnie.
Czy się ładnie układa?
No ładna jest, nie?
No.
Ja myślałam, że to jest na szyję, ale nie, to jest taki tutaj sznureczek.
Ale dzisiaj w ogóle masz naprawdę fajne ciuchy.
<laughs>
Bierz, bierz, to też. I to wszystko po 3-4 zł, to ty zaraz kupisz za 50 zł 10 takich.
Nie?
No.
No, <laughs> niesamowite, nie?
Naprawdę, no dzisiaj jest wyjątkowy dzień.
Ja pierdzielę, jest ekstra. Jeszcze mi jeden topik został.
Jeszcze te spodenki.
Tak, i resztę będą sukienki i doły już. Spódnice, spodenki, spodnie.
A załóż do tego może
Nie, to nie będzie pasowało, ale swoją drogą to dobrze powiedziałeś, że mogę zostać, zostanę teraz w tym.
Do czegoś, no. To coś potem, no.
Albo, dobra, to.
Albo zostań w tym i sobie teraz załóż tak.
I dołu teraz? No dobra. Okej. Okej, oczywiście to nie do siebie, ale czyżby lateksowa <laughs> spódniczka stała się moim przeznaczeniem przez to, że spadła z wieszaka? No. <laughs> Mówisz? No jest dobra. Jest tutaj trochę luźna, w sensie jest...
Zawróć się.
Tutaj zobaczcie, mam trochę luzu, ale wiesz, o czym pomyślałam? Ale nawet i tak to wygląda dobrze, bo jak się brzuszek naje, to się wypcha, wiadomo. <laughs> Ale to chciałam powiedzieć, to że dla przełamania tak sobie wyobraziłam, że ona by mogła pójść do... że mogłabym ją wystylizować z koszulą, albo nawet taką elegancką, białą, taką typową, taką wiecie, bardziej, no nie może nie garniturową, ale coś w ten deseń, tak żeby właśnie przełamać tą górę i dół i zrobić z tego jakąś taką fajną, elegancką stylizację, ale właśnie z tym takim akcentem, <laughs> który daje lateks, no wiadomo. A tutaj kurczę, zgrzytam troszkę zębami, bo jednak okazała się odrobinkę za duża, w sensie, no ona się trzyma mi tutaj na biodrach. A, no właśnie, no jest i to dużo, patrz. Sporo, jakbym tyle materiału tutaj z dwóch stron trzeba by było zabrać. Ale wiesz, ja jej nie odpuszczę, jakby nie ma szans na to. Ja w ogóle, no, ja jestem przekonana, babciu, babciu, ja wiem, że tam jesteś po drugiej stronie i mam nadzieję, że jesteś czarownicą, to zaczarujesz, że będzie dobra. No oczywiście, że biorę, że to jest cudowna, to jest moje marzenie po prostu, żeby taką mieć, więc z wielką nadzieją biorę ją. Ja myślę, że nawet jakby ją tak delikatnie tutaj, wiesz, tak, nawet tak, no nie trzeba jakoś, chociaż pewnie babcia powie, że nie wiem, może gumkę wymienimy, może coś. No nie wiem co, ale coś zrobimy, żeby to działało. Fajne, takie zwykłe, czarne, sportowe. Bardzo dobrze się czuję. Super, nie?
To są te, co są...
Nie, to nie są te, co są w czterech kolorach, to są te inne.
A, okej. Super, no.
Ale te na bank biorę, a zaraz zobaczymy, jak będzie z tamtych. To co, który kolor przymierzać? Fioletowy, błękitny, zielony czy różowy?
Różowy.
Ja tego cię patrzyłam i myślałam sobie, powiedz różowy, powiedz różowy.
Różowy i weźmiemy wszystkie, jeżeli będą dobre.
Tak? Zobaczymy, ile będą kosztowały. Wszystkie kolory tęczy.
Złoto.
Nie, one będą trochę... To mogą być trochę cięższe niż te topy.
Daję, zobaczę, a ty przymierz. Daj mi jedno. 10,50.
No, odjąć 20%, 8 zł.
No to 8 zł.
Te są faktycznie zupełnie inne od tamtych. One są przede wszystkim dłuższe. I teraz się zastanawiam, bo tak, tutaj jest luźniutko w talii, w sensie mam luz, czuję i jest wygodnie, a znowu nogi są opięte. No one takie też trochę są, ale zastanawiam się, czy ja po prostu dobrze wyglądam. Bo mam wrażenie, że tutaj jak tak marszczę, to tak bardziej i celulit będzie widoczny i tak nie jestem przekonana chyba.
Chociaż kolor mi się bardzo podoba. Ten kolor to akurat mnie przekonuje mocno. Te różowe chyba jednak nie. Takie na przykład ubrać i do takich spodenek marynarkę to też jest bardzo... To też mi się podoba takie połączenie. Mam na przykład faktycznie taką z ona jeszcze nawet marynarkę czarno-fioletową taką.
Ale wiesz, to jest 10 zł, więc możesz wziąć wszystkie najwyżej. Dziewczyny pokupujecie na Vinted i...
No mogę wam wystawić to ja w sumie. No ale to...
Zróbmy tak. A ty jesteś teraz gwiazdą, nie? Na Vinted? Jak to...
Tak, masz mój telefon? Mogę się pochwalić?
Nie, ładuje się.
A, no tak.
Ale wiesz, jak się nazywa?
Dostałam oznakę Gwiazda wśród szaf.
No.
Gwiazda wśród szaf. Nawet nie wiedziałam, że na Vinted są jakieś odznaki.
Więc...
Hit!
Weź i wystawisz po prostu.
No, no to zapraszam Was na moje Vinted. Czy wezmę wszystkie, to się jeszcze zaraz zastanowię.
A w domu się zastanowisz, który kolor zostawić.
Dobra, zaraz się zastanowię, podejmę decyzję. Na pewno i wezmę jakieś jedne. Nie obciskają mi tak mocno tej nogi. To jest S-ka na szczęście, a one są i tak powiększone, bo to prawie jak M-ka wychodzi w Primarku akurat. Więc dzięki temu są takie jeszcze, powiedzmy, stabilnie, bo ja jestem tutaj malutka, a uda mam dość szerokie w stosunku do reszty ciała. Dlatego właśnie tak mam często taką sytuację, jak tutaj ją prezentuję. No ale
Dobra, bierzmy wszystkie.
okej. Jeszcze mam takie i one są totalnie luźniutkie w udzie. Chociaż powiem wam szczerze, że jak przed chwilą postałam jeszcze w tych przed lustrem, to dosłownie parę sekund to stwierdziłam, że nie obciskają za mocno tego uda. Nie ma takiego efektu, jak myślałam, że będzie, więc jest spoko. W pasie jest spoko, w pasie jest idealnie, ale tutaj jest za dużo. Więc no nie. Ale podobają mi się, fajne są. Zostawię je na moment jeszcze, bo jeszcze mam jeden topik, a nie, jeszcze mam tutaj doły. A, mam jeszcze doły, myślałam, że nie mam, więc lecę dalej z dołami jeszcze. Bardzo fajne są te spodnie. Świetne. Bardzo, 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 bardzo zadowolona jestem i biorę. A te tu nawet nie ma co. W ogóle one mają jakieś takie plamy, są dość brudne. Myślę, żeby to zeszło tak czy siak. Niemniej one są po prostu nie na mnie, one są na mnie za duże, więc odpada. Ostatnia rzecz z dołów, ta spódniczka i bardzo jestem na tak, bardzo czuję się luźno, fajnie, wygodnie i nawet w sumie jak tak sobie spojrzałam, to do tych sandałków mi pasuje. Myślę, że będę ją do nich również ubierać, także I'm so happy. <laughs> Do tej spódnicy ubrałam jeszcze ostatnią górę, bo już dołów nie mam. I to jest w ogóle Pull and Bear. Nie pamiętam, czy mówiłam, 95% bawełna, 5% elastan. I nie pamiętam, czy sprawdzałam to, bo nie zawsze pamiętam o tym. Ale ogólnie mi się podoba, ale chyba nie. W sensie na pewno nie do tego oczywiście. Lecz ciekawy jest ten wzór krój. Co ty myślisz, mężu?
No fajne. Jak brać już tyle, to...
<laughs> Jak brać to wszystko, to cały sklep bierzemy.
Dobra. Tak. All in.
No nawet nie najgorzej wyglądam z tymi kwiatuszkami, nie?
No to bierz.
Tak sobie myślę.
No fajnie. Bierzemy.
Co kto komu po 30 zabroni. <laughs> No i bądź tu mądry. Jest ciekawie. Jestem zupełnie inna w tej sukience. Taka trochę nie ja. Czy to jest moja kolorystyka? Nie, kolorystyka tak, ale nie.
Jak masz dylemat, to nie.
Chociaż ładna jest.
To bierz.
Wiesz co pomyślałam? Żebym sobie do niej walnęła czerwone usta i to by było takie przełamanie.
No to zrób tak.
Bo mi te usta nie pasują, które mam teraz.
A jak ci się nie spodoba, to wrzucisz na Vinted.
W sumie, bo to chyba i tak jest piękny skład, z tego co pamiętam bawełna. Dobra, chyba tak zrobimy, no. I nadszedł ten czas na wisienkę na torcie i na moją ukochaną sukienkę, która już teraz oficjalnie mogę powiedzieć, że taką właśnie ukochaną się stała. Plecy też super, co prawda tutaj akurat kawałek stanika widać, ale to akurat raczej nie szkodzi. Stanik może być beżowy bądź czarny, może być też bez, albo może być samonośny. No nie, no po prostu jestem zachwycona, kocham tę sukienkę dosłownie i tym samym zamykam przymierzanie. Ale ciekawa jestem w ogóle, ile tych rzeczy ostatecznie wzięłam. Zaraz policzymy. Wyobraźcie sobie, że wyszło 17 rzeczy, sama w to nie wierzę. Całość kosztowałaby 161 zł i 31 groszy, ale ze względu na to, że mamy Penny Card, więc mamy dzisiaj 20% zniżki. Podliczyłam z ciekawości i wyszło na to, że średnio sztuka wyszła 7,59. Ja jestem taka, wiecie, podjarana bym powiedziała nawet tymi zakupami, bo naprawdę są prześwietne. Zastanowię się jeszcze nad tymi spodenkami, czy wszystkie we wszystkich kolorach zostawię dla siebie, jeśli nie, no to wiecie, gdzie je szukać. Pamiętajcie też, że nie musicie przychodzić stacjonarnie do lumpeksów, jeżeli za tym już przepadacie, możecie robić również zakupy online na kisspremium.pl, a ja jak zawsze dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zapraszam Was do subskrypcji, dobrych wibracji, do całowania tych, których kochacie i oczywiście, oczywista oczywistość do podążania za życiem, jakiego pragniecie, zawsze z uśmiechem na twarzy. Do następnego!